Na jakim etapie prace nad programem duszpasterskim w tej chwili by ksiądz określił są? Czy, czy jest jeszcze dużo do zrobienia, dużo do, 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 do doprecyzowania? Czy Światowe Dni Młodzieży dos-, m-, m-, przeszkadzają, czy pomagają?
Spotkanie Komisji Duszpasterstwa, które odbywa się w styczniu, jest rzeczywiście już pewnym etapem prac nad programem duszpasterskim, bo najpierw już kilka lat wcześniej wypracowaliśmy pewną wizję na cztery lata, pewne założenia, cele, które chcemy osiągnąć, środki do realizacji tych celów. I każdy rok teraz uszczegóławiamy. I z pewną wizją tutaj przyjechaliśmy na to spotkanie Komisji Duszpasterstwa, żeby to zweryfikować i uszczegółowić, w jakim kierunku będziemy chcieli ten drugi rok programu duszpasterskiego, który jest zaplanowany na cztery lata, zrealizować. A dotyczy to szeroko patrząc tematu nawrócenia. Światowe Dni Młodzieży są wielkim darem i prezentem dla Kościoła w Polsce i cieszymy się, że tak jest i no, konieczne jest przygotowanie szczegółowe przez zespoły, które powstały i w Krakowie, i Biuro Krajowe, i yy, Centralne Biuro w Watykanie. Ale zależy nam na tym, żeby, żeby te drogi się jakoś nie rozchodziły, żeby program duszpasterski, który episkopat w Polsce przyjął, mógł wesprzeć też te przygotowania związane ze Światowymi Dniami Młodzieży. O tym tutaj rozmawialiśmy i myślę, że, że to się jakoś uda.
I czy mógłby ksiądz przypomnieć naszym widzom, jak w tym, co w tym roku przeżywamy? Już ksiądz wspomniał, ale tak troszkę, troszkę więcej, jeżeli można poprosić. Jaki, jaki rok przeżywamy w tej chwili, dwa tysiące czternasty?
W tej chwili przeżywamy pierwszy rok z takiego czteroletniego cyklu. On został wypracowany głównie przez pastoralistów polskich we współpracy z Komisją Duszpasterstwa w nawiązaniu do tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu Polski. Czyli jest to taka dynamika chrzcielna. Wiara w Jezusa Chrystusa, nawrócenie, chrzest i to, co jest owocem chrztu, apostolstwo, misja. Jesteśmy teraz w tym pierwszym roku, czyli temat wierzę w Syna Bożego. Jest to taka naturalna kontynuacja roku wiary, ale z takim akcentem położonym na Jezusa Chrystusa, na głoszenie kerygmatu, zrozumienie tego, czym jest kerygmat, przyjęcie kerygmatu, podjęcie też takich działań ewangelizacyjnych w parafiach. Widzimy, że to, to nie jest takie łatwe, nie mamy też zespołów, ludzi, kapłanów do tego, ale ufamy, że przez te cztery lata dużo takich działań ewangelizacyjnych w parafiach się odbędzie.
Telewizja Lumen niedawno obsługiwała drugi kongres Nowej Ewangelizacji w Warszawie się odbywał. Hasłem tam było obudzić olbrzyma. Chodziło o parafię, ale wiadomo, że ten, ten termin też się odnosi do świeckich.
Ja, ksiądz, tak, tak poza programem, miał taką własną wizję, czy, czy, czy jest szansa, żebyśmy my w Polsce tych świeckich obudzili?
<laughs> Z tym sformułowaniem obudzić olbrzyma to już Kościół się zmaga od wielu lat i ciągle się słyszy, że trzeba obudzić tego olbrzyma. Ja myślę, że on jest obudzony też, nie? Jest obudzony, ale wszystkim gdzieś nam w jednym kościele, nie chciałbym powiedzieć po różnych stronach tego kościoła, ale bardziej rozumiejąc Kościół jako te puzzle, jesteśmy wszyscy tymi cegiełkami w tej wspólnocie Kościoła. Myślę, że coraz więcej takich dobrych rzeczy się dzieje, kiedy wierni świeccy są świadomi swojego powołania, swojej godności, swojej misji. I myślę, że powoli też my do tego dorastamy, duchowni, bo problem jest, myślę, z jednej i z drugiej strony. Czasem spotykam księży, którzy szukają ludzi świeckich, którzy mogliby się zaangażować w parafii i ich nie ma, a z drugiej strony spotykam w innych parafiach świeckich, którzy chcą działać, a ksiądz mówi, że on sobie tutaj poradzi. To jest chyba też dobry temat na, na to nawrócenie. Wszyscy potrzebujemy tego nawrócenia, zrozumienia, że jesteśmy Kościołem i dokumenty Kościoła mówią bardzo radykalnie, że wszyscy na mocy zanurzenia w Chrystusie, czyli chrzcielnego zanurzenia, jesteśmy równi co do godności i równi co do działania. Czyli powołani do tego, żeby dawać świadectwo naszego spotkania z Chrystusem, ale sposób dawania tego świadectwa jest różny w zależności od powołania. Nie? I ja nie jestem na razie proboszczem, ale nie wyobrażałbym sobie bycia proboszczem bez współpracy z ludźmi świeckimi i jest ogromnie wiele możliwości zaangażowania w duszpasterstwo parafialne,
Przepraszam, że przerwę, czyli nie, nie tylko Rada Ekonomii, nie tylko Rada Duszpasterska, ale Rada Ekumeniczna, podczas eko, ekonomiczna, podczas mszy świętej dla dzieci, czy z udziałem dzieci rodzice czytają na przykład, a nie dzieci, które czasami mają problem z tym.
ekonomiczne.
Taka wizja, no, no chciałoby się, żeby w każdej parafii była.
Oczywiście, no, rady to jest temat, który też podejmowaliśmy w programie duszpasterskim tym minionym, trzyletnim i, i udało się zebrać w, w Licheniu tysiąc dwieście reprezentantów parafialnych rad duszpasterskich i widać było wielkie takie ożywienie tych ludzi, nie? I taką radość też. Ja powiedziałem księdzu arcybiskupowi Gądeckiemu, że Z wielką radością widzę, że ludzie świeccy siedzą razem ze swoim duszpasterzem, nie? Że tak powiem, na widowni, na tym kongresie i, i razem słuchają, razem przeżywają, razem się modlą. To jest bardzo takie ciekawe doświadczenia i te rady jeszcze mamy też wiele do zrobienia, ale, ale myślę, że będą powstawały i, i te doradzające w kwestiach materialnych i te w kwestiach duszpasterskich, ale jest wiele innych przestrzeni. Liturgia, tak jak pan wspomniał, parafialne zespoły liturgiczne. To, to drugi synod plenarny zapisał wyraźnie, że trzeba iść w tym kierunku. Też tego nie mamy. Dorosłych ludzi i nie tylko do czytania, ale do przygotowywania liturgii, opracowywania materiałów, komentarzy, próśb yy, i pełnienia funkcji w liturgii.
Miejsca jest bardzo dużo, a co by ksiądz powiedział na taką ryzykowną i radykalną tezę, która mi przyszła do głowy podczas drugiego kongresu Nowej Ewangelizacji, że ten olbrzym, którego należało było obudzić, to przepraszam, tu tak po cichutku, nasi widzowie też tego prawie nie słyszą, to na przykład proboszczowie. Gdzieś to nawrócenie, o którym ksiądz mówił, prawda?
No tak, tak, to, to zgadzałbym się z tym, nie? Że ten olbrzym, znaczy może tak, no, mówiąc o tym olbrzymie, to od początku myśli się o świeckich, ale obudzenie jest potrzebne z dwóch stron, bo olbrzym się może obudzić i może przestraszyć tych, którzy byli obudzeni, nie? Czyli myślę, że to, to jest, to jest nawrócenie pewne, zrozumienie, yy, jakim chcemy być Kościołem. Ja kiedy wiele tak się zastanawiałem, jak to jest, bo uczymy przyszłych kapłanów i, i studentów świeckich, uczymy no, tego wszystkiego, co Kościół dzisiaj w swoich dokumentach zawiera, czyli no, jakim mamy być Kościołem, tej eklezjologii posoborowej, współpracy i tak dalej, a nagle się okazuje, że w rzeczywistości to kuleje. Nie? I moja odpowiedź na pytanie, dlaczego tak się dzieje, to ja sobie znajduję odpowiedź w tym, jaką wizję Kościoła noszę w głowie i w sercu, jaka jest moja prywatna eklezjologia. Nie? I kiedyś myślałem, że to jest związane z datą urodzenia, że starsi kapłani, którzy pamiętają czasy minionego systemu, że, że to jest lęk przed tymi, dzisiaj już byśmy fachowo nazwali T W, nie? Dawniej myśleliśmy, że to szpiedzy, czy, czy, czy tam ubole i tak dalej. Ale niestety spotykam młodych księży, którzy już nie pamiętają tamtych czasów, są młodymi proboszczami i mówią, no po co mi ta rada? No przecież ja studiowałem teologię, ja jestem księdzem, ja wiem, co, co robić w duszpasterstwie.
A zapomina się o tym, że, że ci ludzie mają pewne kompetencje, których ja nie mam. Mają doświadczenie, którego ja nie mam, bo ja nie mam doświadczenia życia wiarą w życiu rodzinnym, w życiu małżeńskim, w życiu zawodowym. Nie, to mi mogą ludzie tylko opowiedzieć i dać to świadectwo. Nie? I, i tego nam brakuje. A musimy to wiedzieć, jeśli chcemy skutecznie siać Słowo Boże.
Ja bym nie chciał oczywiście sprowadzać rozmowy do swojej osoby, ale myślę, że takie osoby jak ja, czyli diakoni stali, są pewnego rodzaju papierkiem lakmusowym. Znaczy ja po swojej posłudze widzę bardzo często coś, co na własny użytek nazywam takim zawłaszczeniem jakby przez księdza pewnego obszaru. Znaczy on nie dopuszcza, to, to co chyba co ksiądz mówi, nie dopuszcza jakby tego, tego, tej, tej eklezjologii właściwej, prawdziwej. To nie jest twoje, przyjacielu, no przykro mi. Chociaż tak myślisz, chociaż jest, chcesz być jak najbardziej pobożny. To jest nasze, my tworzymy Kościół.
Ilu panów jest w Polsce?
Nas jest w tej chwili dziesięciu, przygotowuje się jeszcze kilku, także, ale jak na pierwszy wiek, że ten, znaczy jak na pierwsze tysiąclecie historii Kościoła w Polsce, że rozpoczynamy drugie już zaczęliśmy, no to, to może nie jest tak źle.
No to rzeczywiście są y, początki. Y, myślę, że problem też leży w zrozumieniu powołania y, diakona i jaka jest misja diakona. Ja, y, to jest też dla mnie takie ciekawe doświadczenie, pytam diakonów, z którymi mam zajęcia z teologii pastoralnej, którzy mają praktyki w parafiach. Co im powierzono? Jakie funkcje? Bardzo rzadko się spotykam, żeby to była funkcja taka diakonijna, charytatywna. Oni uczą w szkole, oni się zajmują liturgią, ministrantami, młodzieżą, dziećmi. I jak widzę, że tego nie ma, to mówię, znajdźcie sobie sami. Chodźcie do kogoś chorego. Yy, może jest jakieś dziecko, które jest uczone indywidualnie, bo, bo musi być w domu, bo jest yy, chore. Macie tylko rok na, na ten czysty diakonat, bo diakonem się nie przestaje być. Ja też jestem diakonem dalej jako ksiądz. Ale myślę, że, że, że doczekamy tego, że księża biskupi się też otworzą na, na właśnie diakonów stałych. I nie dlatego, że będziemy mieli mniej powołań kapłańskich, bo to nie o to chodzi, tylko zrozumienie właśnie misji diakona. Ja bym na przykład sobie marzył, żebym, żeby w każdym dekanacie na przykład mojej archidiecezji mógł być stały diakon, który by koordynował całą pracę charytatywną, jako pierwsza jego misja, a wiele innych rzeczy mógłby jeszcze robić, nie?
Myślę, że tutaj jeszcze nie, nie ruszyliśmy też tematu akolita, lektor, ten, którzy są w seminarium, a świeccy też mogą, to wielki temat.
W tej chwili wypada mi tylko życzyć całej komisji na ręce księdza sekretarza, żeby Pan Bóg błogosławił, żeby te wszystkie zapisane plany no jakoś zgodnie z wolą Bożą się spełniły. To byśmy bardzo chcieli wszyscy.
Bardzo dziękuję i ufam, że ten temat przyszłego roku o, o nawróceniu będzie owocny i może też zaowocuje tym, że się otworzymy i, i na olbrzyma, i ci, którzy niby są otwarci, się też otworzą i, i Pan Bóg nas poprowadzi do tego, byśmy jeszcze bardziej doświadczyli Jego obecności i też wzajemnie współpracowali w budowaniu Królestwa Bożego.
I my się nawrócimy.
Bardzo dziękuję.
Bóg zapłać. Dziękuję bardzo.